Jezus mówi przypowieść o Łazarzu i bogaczu. W pewnym momencie bogacz mówi do Abrahama: gdyby ktoś z umarłych poszedł do moich braci, to się nawrócą. Na to Abraham mu odpowiedział: jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Często takie same błędne myślenie bogacza jest w nas. Myślimy sobie, że jeśli coś wydarzy się w moim życiu, to wtedy się nawrócę, wtedy wrócę do Boga. No właśnie to działa odwrotnie. Kiedy zaczynamy wierzyć, to zaczynają się dziać cuda w naszym życiu. Właśnie na podstawie tej wiary. Jedynym właściwym momentem na nasze nawrócenie jest dzisiaj. Więc dzisiaj się nawróćmy, dzisiaj wróćmy do Boga, bo niebo na nas czeka.
Nie puszczaj mnie. Nie puszczaj, nie puszczaj.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć!